Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zrobimy mały żart. W czwartek jakoś tak ciężko się zmobilizować, niezależnie czy idziecie do szkoły, do pracy, czy może jesteście na wakacjach. Ale trzeba mieć siłę, chociażby na przegląd internetu. Ale zanim to zrobimy, kilka słów o dzisiejszym sponsorze, którym jest Raid Shadow Legends. Jeżeli szukacie gry, która mogłaby konkurować z tymi komputerowymi lub konsolowymi, to właśnie ją znaleźliście. I to całkowicie za darmo. Raid Shadow Legends to gra R P G z wciągającą fabułą, dopracowaną grafiką trzy D, dzięki której z przyjemnością będziecie patrzeć na swoich przeciwników, no ale i na swoje postacie, dla których stworzono setki elementów do odblokowania. Będziecie zdziwieni, jak wysoki poziom prezentuje ta gra. Jeżeli sami chcecie sprawdzić, o czym mówię, to zainstalujcie Raid z linku w opisie. Da wam to bonusy, które pomogą wam w rozgrywce fabularnej, ale i turniejach jak Raid Special Lunch, której do wygrania są prawdziwe nagrody. Najlepsi otrzymają je do domu. Życzę wam miłego grania, a teraz przechodzimy do filmów, bo one są najważniejsze. A przynajmniej w tym momencie, bo w życiu można mieć różne priorytety, na przykład odpowiednie wychowanie swoich dzieci. Oczywiście po pewnym czasie można mieć ich dosyć. Mam wrażenie, że takie odczucia częściej mają ojcowie i wtedy wpadają na pomysł ciekawych żartów, którymi chwalą się w internecie. Ten zaczyna się niewinnie, tata prosi swoją córkę, aby pomogła mu zdjąć skarpetę.
Do a big pull. Please. Big.
Jak widać, nie bardzo ma na to ochotę. Jeżeli stawiacie na żart w stylu dotknij mojej śmierdzącej stopy, to będziecie zaskoczeni prawie tak samo jak dzieciaki.
Olive. Pull it really hard. Ah! My leg's come off! Oh, you pulled my leg off! Oh!
Jak to mówią, dziesięć minut śmiechu, a później dziesięć lat ciężkiej terapii.
Pull it, pull the sock off. Oh, I just pulled my leg off. Just pulled my leg off.
Film na Reddita wrzucił niejaki Faxot do działu o nazwie Dzieci są cholernie głupie, ale nawet tam musiał się tłumaczyć. A że to tam taki mały żart, dzieciom nic się nie stało i praktycznie już o tym nie pamiętają. No ja mam do tego wątpliwości, bo nawet gdy tata pokazał im swoją prawdziwą nogę, nie widać, aby się śmiały.
I'm joking!
Już kiedyś pokazywałem wam coś podobnego, wtedy była to ucięta ręka. I chyba na tym kończą się różnice, bo zdziwienie i trauma podobna i zaraz po wrzuceniu tego do internetu trzeba szukać specjalisty. Moim zdaniem ten widok gdzieś dzieciom zostanie, gdzieś głęboko w głowie, no i na starość się zemszczą i na serio mu ją odetną, wtedy oni będą się śmiać, a on będzie krzyczeć.
Just pulled my leg off.
Oczywiście nie mówię, aby z dzieci nie żartować, wręcz przeciwnie, warto je uczyć dystansu do siebie i do świata, tylko że czasami rodzice idą o krok dalej i przygotowują je do ciężkiej walki, która czasami bywa nierówna, tak jak tu. Jeżeli uważacie, że to zbyt brutalne, to dodam, że to film z Bliskiego Wschodu. No i nie ma co się oszukiwać, tam życie jest często cięższe niż u nas. Dlatego niektórzy chcą uświadomić swoje dziecko, że pewność siebie nie wystarczy. Często warto odpuścić, bo zwyczajnie nie ma się szans. Twarda ręka wychowania. No trochę za twarda jak na nasze standardy, co nie? A wyobraźcie sobie, że najprawdopodobniej rodzice jeszcze mu za to płacą. Nie no, spokojnie, stawiam, że to zwykły żart. Jednego rzucił na miękkie, czyli na matę. Przy drugim pewnie podłożono dźwięk. Chyba. Znaczy za to nie dam sobie uciąć ręki, ani też nogi. Ciężko być dobrym rodzicem, trzeba znaleźć odpowiedni środek, aby nie być przewrażliwionym, ale też nie pozwalać za dużo. Tyczy się to treningu, żartów, czy też pomocy w nieprzewidzianych sytuacjach, chociażby gdy dziecko spotka żabę. W przyszłości każdy z nas chciałby być przykładem człowieka mądrego i bystrego, tylko oczywiście coś, co dla niektórych jest genialnym pomysłem, dla innych może być totalną głupotą. Właśnie tak skrajnie ocenia się film Samandy i jej taty, który od zawsze miał problem z jedzeniem spaghetti. Jeżeli też się z tym męczycie, to weźcie do ręki nożyczki. Oryginalny film na Facebooku w kilkanaście dni nabił dwadzieścia trzy miliony wyświetleń, ponad trzysta tysięcy razy go udostępniono. No i niektórzy pytają, czy jeżeli tnie makaron, zanim ten w całości trafi do jego buzi, czy to się kiedykolwiek kończy. No i naprawdę to jest dobre pytanie. Kto wie, może on nadal się z nim męczy. Za to ktoś inny sugeruje, że mamy do czynienia z geniuszem i przybył do nas z roku trzy tysiące trzydziestego dziewiątego, aby nam to pokazać. Dzięki mistrzu za to rozwiązanie. Tylko korzystajcie z głową, bo wszystko można odciąć, ale efekt nie zawsze może być pozytywny. To tyle w odcinku, pełne filmy w opisie. Będę wdzięczny za każdego lajka, komentarz, no i oczywiście zapraszam do subskrypcji. Na tym kanale widzimy się już w poniedziałek. No i wczoraj wpadł odcinek, a co my tu mamy, tam też zapraszam. Do zobaczenia. Hej!